Yo, siemaneczko, ja jestem Mikuś i dzisiaj wam pokażę tutaj tutorial, jak sobie zrobić takie drogi. Zobaczcie. Takie minecraftowe po prostu. Nawet się fajnie jeździ. Dużo one oczywiście trochę ważą, ale ładnie wyglądają ogólnie. Fajne są bardzo. A więc tak, pytacie, co zrobić, już wam pokazuję. A więc tak, na początku musicie wejść w Discorda i je na początku pobrać, więc ja wam dam po prostu link do tego Discorda, będziecie mieli w opisie. Gdy już pobraliście, macie, wiecie, możecie tutaj sobie wejść i tutaj kliknąć download, ja już to mam pobrane. Gdy już pobraliście, tutaj na pulpicie klikacie na fivema, otwórz lokalizację pliku, fivem Application Data i to było mods. I tutaj to sobie po prostu wgrywacie, bo ja tutaj mam, widzicie. I no, i powinno już wszystko działać. Nie pytajcie, czy mam dwa tutaj to wgrane. Na początku mi nie wyszło, wy tylko sobie jeden raz wgrajcie i powinno wam wszystko działać. To by było na tyle. Zostawcie lajka i subika. Nara.